Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj ja, Bartes, a przed wami Mark of the Ninja. Mój nowy nabytek. Gra, którą kupiłem na Humble Bundle. A jakieś tam drobne złote. No i co, myślę, że pogramy sobie trochę w tę grę. Zaczniemy. No, myślę, że nie ma co gadać. Zaczynamy. Mark of the Ninja. Gra jest niestety po angielsku, ale myślę, że nie będzie to jakiś straszny problem ze zrozumieniem jej.
Hey, you. Don't you hear the bell?
Nope. Dobra.
I'm here to help you.
Mamy kontrolę.
Rule number one, don't get me killed.
Jak widzicie, jesteśmy ninją. Sterujemy ninją. Gra jest naprawdę fajna. Jest to jedna z tych gier, które może nie mają jakoś... Nie są jakoś strasznie długie, ale naprawdę są przyjemne. Sterowanie w grze jest naprawdę... Całe poruszanie się jest naprawdę fajnie zrobione. Ja już przyznaję się, grałem kiedyś w tę grę. Ale nie widzę przeszkód, żeby zagrać w nią jeszcze raz.
Where's your sword? Stick to the darkness until you find one.
Coś tu jest? Nope. Dobra, jak widzicie,
Watch out. They're coming this way.
W momencie, jak zaczynam poruszać się biegiem, mamy taki duży obszar, takie kółko pokazane, gdzie nas mogą usłyszeć. I na razie.
Okay, keep moving.
Dobra, tu już powinienem móc biec.
More of them.
Dobra.
Find a place to hide.
Spokojnie, spokojnie, już jestem schowany.
Gra jest naprawdę fajnie zrobiona, tylko czasem trudno jest jakoś, nie wiem, spróbować nie zabijać tych ludzi. Bo są tak poustawiani, że no, jeżeli chcielibyśmy coś zrobić dobrze, musielibyśmy
Hold up. Run, and they'll be able to hear it.
See those banners?
tam kogoś zabić.
We could totally sell them to a gambler, and the blood will make them look even more authentic.
Dobra, na dół. Nie mam na razie miecza, więc nie mogę też za bardzo z nimi walczyć.
Get onto that ledge. From there, you can pull yourself up.
To jest oczywiście na razie taki samouczek, jak to w większości gier. Mamy hak. Hakiem możemy robić takie właśnie bajery. Coś tu mamy. O, i w grze mamy zwoje. Voice of the Hisumu. Jeden ze zwoi na tej mapie.
A history of the Hisomu clan, as written by its masters.
500 men lie, vanquished before Tetsuji takes off his blindfold.
Would you hurry up? This place is giving me the
A na każdej mapie mamy, na każdej planszy mamy trzy takie zwoje.
Good thing you were out cold. Looks like they don't know you're alive.
Jeżeli chcemy tam jakieś specjalne punkty dostać, to oczywiście można ich poszukać.
Let's keep it that
Mamy miecz. W końcu mamy jakąś broń.
Now you're ready to kill. The beginning of the kill is like embracing a lover. The end, of course, is not. Good work. But remember, you have to be quick to catch them.
Ach. Dobra. Zabity. Oczywiście chowamy zwłoki. Boże, nie mogę się wysłowić. Chowanie zwłok jest oczywiście specjalnie nagradzane punktami, ale nie tak. A, beznadziejnie, beznadziejnie. Teraz wam pokazałem, jak nie robić. Moment, schowajmy go może gdzieś. Dasz... Nie, tutaj nie dasz rady, tu go schowaj. To się właśnie dzieje w momencie, kiedy nie wykonam dobrego ruchu myszką. Oczywiście zabójstwo się udaje, ale udaje się w tak beznadziejny sposób, że wszyscy mogą nas usłyszeć dookoła. No i trwa to trochę dłużej.
The ink from your tattoo has honed your senses.
I dostajemy oczywiście mniej punktów.
Focus your thoughts, and you can freeze time in your mind.
Umiejętność zamrażania czasu. Też przyjemny bajer. Jest tam coś? Nie.
If you need more cover, you could always destroy the lights. But shattering one will make a loud noise, so be ready for them to react.
Dobra, rozwalimy to.
Do you hear something?
I zabijemy go. O, jest strasznie brutalne.
Dobra, tam nie idziemy, za dużo ludzi. Mamy specjalnie dla nas ścieżkę górą. Moment, moment, tam coś jest. Jeden z sekretów. Artefakt, za którego dostajemy 500 punktów. Hello. Come to me. Ajajaj.
Wait, wait.
Nie!
They saw you. Run.
A, dobra. Sorry za to, ale chcę zrobić to jak najlepiej, więc w takich momentach będę prawdopodobnie wczytywał checkpointy. Co mamy tutaj? Kolejny scroll. Awesome.
We snap off a branch to make a weapon, but the tree must bear the wound.
Dobra, coś tu jest? Nie. Mamy dwa zwoje. Jeszcze na tej mapie powinien być jeden.
We need to make him look the other way.
Tej lampy chyba... No nie, nie dam rady rozwalić. Ale damy radę zrobić to.
Wait. I think I heard something.
They saw you.
Chodź tu.
Run.
Kto mnie zobaczył? Nikt mnie nie zobaczył. Weź... Kobieto. Wprowadzasz zamęt.
See that door? Don't open it yet. Just lean against it and try to sense what's on the other side.
Mamy ziomeczka. Ziomeczka, którego zabijemy. Dobra. I kolejny zwój.
We do not fear death.
Ostatni. Nice. Dobra.
Our lives have been cruel, the clan must always endure.
Umiejętności poruszania się tych ninja są tak znakomicie zrobione. Można się fajnie, płynnie poruszać. Bez większych problemów.
Huh? I think I heard something. Hey! Hey, he's here!
Nie, nie, nie. Cholerka. Dobra. Tak to nie wypali.
Is that a noise?
Skoczyłem za blisko tego kolegi. Boję się, żeby on teraz tutaj nie poświecił.
I think I heard something.
Świeć tam, świeć tam. Tylko nie po mnie, proszę cię. Ani nie po tym.
Hey!
Someone there?
Chodź tu. Było blisko. Dobra, zrzucamy ich tam. Ma dodatkowe punkty. Koledzy. To jest dziwne, bo ja ich tutaj schowałem, ale tak naprawdę to jest normalna droga.
I scouted up ahead. They're taking Ninja as hostages, and Master Azai is in trouble. We have to hurry.
Mapa! A, mam się udać gdzieś tu. Trochę daleko. A mamy tutaj, jak widzicie, jeszcze sile do zrobienia. Uwolnić wszystkich ninja. Uderzyć w te dzwony takie. Nie wiem, jak to się tam nazywa. Jakieś Ring Azize. Gongs. Nie wiem. I uratować głównego naszego mistrza bez... O Jezu, wzbudzenia alarmu.
Thought I heard something coming from here.
Nic się nie działo, spokojnie. Mamy tutaj kogoś? Mamy pierwszego. Dobra. Ciebie zatargamy tutaj. Żebyś nie przeszkadzał. Ajajaj! Ktoś to chyba mógł usłyszeć. Nie. To dobrze.
This is the end.
Dobra, mamy jednego. On już uciekł.
They caught us by surprise.
Dobra, tutaj jest jeszcze jeden ziomuś. Dokładnie. Zabijanie jest niby proste. Trzeba ruszyć tylko myszką w jedną stronę i nacisnąć dobry przycisk. Ale nie wiem, czemu czasem jakoś się zamula i... Nie wiem, pociągnę w złą stronę tą myszkę. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Coś czasem nie ogarniam po prostu. Schowam się tu. Niewykryty. Jakby to teraz zrobić? Jakby oni... Dobra, teraz ściągnę tego. Po cichu, po cichu. I szybkimi skokami dojdziemy do tego i zabijemy tego. Pięknie. Dobra. Wracamy. Hopa.
What was that noise?
Tego tutaj trochę poddenerwujemy.
Must be something around here.
A, chyba czaję. Ja muszę chyba uderzać w te gongi, ale w te takie większe.
Nothing.
Albo nie, nie wiem. Siema. Ale to już miałem taką właśnie chwilę, że... Kurde. W prawo, w prawo, gdzie jest w prawo? <laughs> Faceplant. Tamtych z góry mi się nie chce ściągać.
We killed as many as we could, but they overwhelmed us.
Tu mam fajny pomysł, jakby to zrobić. Nie gwarantuję, że to wyjdzie niestety. Dobra, moment. Przydałoby się... Zrobimy tak. Zrobimy piękną akcję teraz. <laughs> Pięknie. Idealnie. I do dziury. Żyjesz, ziomuś?
Don't worry about me. Go save Master Azai.
Dobra. Mamy 4 uratowanych. O, w takie. To, dokładnie. Mamy 4 gongi. Teraz zostało nam tylko uratowanie mistrza bez wzbudzania, bez wzniecania jakiegoś alarmu.
Hmm?
Byłbyś tak miły?
No, I heard something from over here. I think someone's down. Hey!
Spokojnie. A nic nie wykryje. Dobra, udało się. O, kolejny secret. Kolejny artefakt. Lovely. Spadamy na górę. O, patrzcie. No i za takie dwa głupie artefakty już mamy 1000 punktów. Siemanko. Palenie zabija. Ej, ej, ej. Chowamy cię. I oto nasz mistrz.
You picked the wrong guys to rob, Sensei.
Nie ten.
Time for the old man to retire, boys.
Dobra, musimy go uratować. Zobaczmy jeszcze, jest coś tu. Tam chyba potem pójdę, dobra. Jakby to zrobić? Mam pomysł. Jolo! Pięknie. Udało się. Dobra. Chowamy was. Wstawaj, staruszku.
For centuries we have stayed hidden. We shunned the modern world and its jackals. But today, our enemies have found us. We must strike back. We will fight for our survival and our honor. I foresaw this day would come. And so, I called upon a champion to fight for us. He has accepted the first mark.
Oczywiście, że my
He will defend the clan at a terrible cost.
mamy bronić klanu z jakimś tam okropnym kosztem. Dobra. Pierwszy etap za nami. 9 na 9. Wszystkie rzeczy znalezione. Myślę, że całkiem ładnie. No enemies killed. No niestety, <laughs> trochę ich padło. No ale to nic. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeżeli film się spodobał, oczywiście może zostawcie lajka, komentarz. No i zapraszam do następnych. I dziękuję za poświęcenie czasu. Na razie.